Siema, cześć i czołem, z tej strony Sparky Fighter, a w tym odcinku będę odpowiadał na wasze pytania skierowane do mnie na Q&A.
I seek you out, flay you alive.
Więc tak, siema moi drodzy, jestem dzisiaj w bardzo, ale to bardzo nietypowym miejscu na moim kanale, czyli pierwszy raz nagrywam mój pokój oraz moją twarz, tak, to jest moja twarz, nie, tak na serio, to nie jest moja twarz, to jest tylko maska oraz moją posturę, jak widzicie, też widzicie moją posturę, tak, kibicuję Manchesterowi City. Wszyscy fani piłki nożnej mnie teraz nie obrażają, ale kibicuję Manchesterowi, dobra, City, dobra. Za chwilę będziemy odpowiadać na wszystkie pytania, tylko wam pokażę tutaj, patrzcie. Tu mam swoją pościel, jak widzicie. Tu mam swoje drzwi. I w ogóle nie wiem, po co wam to pokazuję, ale tak naprawdę tylko nie wiem, nawet nie wiem po co. Dobra, wiecie co, może po prostu zacznijmy od razu z pytaniami. Więc tak, żeby już nie przedłużać, oczywiście przez moje zmarszczki <laughs> odbija, kurczę, odbija się mój ten, dobra, luj. Jest tak, zaczynamy. I tak, Hubix, ty się pyta, ile mam lat? Mam 13 lat, akurat niedługo będę miał 14, więc tak jak, znaczy wywnioskować trudno. <laughs> Dobra, mam 13 lat, tyle mogę powiedzieć. Jaki mam telefon? Mam Huawei, akurat teraz nagrywam z Huawei'a P9, P10 Lite. Wszystkie filmiki, więc tak to wszystko wygląda. Czy pokaże twarz? Dobra, nie, już widzieliście troszeczkę moją twarz, tutaj brodę, ale nie, nie pokażę, nie. Pokażę dopiero na 1000 subów, więc jeśli chcecie jak najszybciej zobaczyć moją facjatę brzydką, najgorszą, gorszych o tych zmarszczek i w ogóle wszystkiego, to musicie klikać <laughs> w suba i łapkę w górę dla zasięgu, żeby inne osoby wbijały i wbiły mi te 1000 subów. Chociaż pani i tak nigdy tego nie wbije, mówię wam. To jest typowe u mnie. Dobra. I czy będą vlogi? To już jest taka inna kwestia, ponieważ vlogi chciałbym robić. Powiem szczerze, chciałbym robić. Właśnie niedługo będę jechał do Grecji, więc nie wiem, czy nie będę robił vlogów właśnie z tego powodu, ale zobaczymy. Jeśli nie będę robił z tych vlogów, a nie będę wrzucał... Właśnie, jeśli nie będę robił vlogów, to znaczy, że od piątku nie pojawi się żaden filmik na kanale, aż do następnego piątku, bo jadę na tydzień, więc nie będzie na razie kanału. Więc to tak będzie wyglądało, ale czy będą vlogi, już to pytanie skończmy. Postaram się, żeby były, ale zobaczymy, jak to wszystko będzie. Więc tak, czy będzie, Pawlo się pyta, czy będzie na kanale Brawl Stars? Brawl Stars. Brawl Stars, dobra, <laughs> dobrze powiedziałem. Nie, nie będzie na kanale Brawl Stars, Brawl Stars.
Znaczy, nic nie mam do Brawl Stars, ale po prostu jakoś tak tej gry nie za bardzo lubię w nią grać, więc tak jakoś wyglądają. No cóż. <laughs> Remix Official się pyta, ile mam lat? 13 już powiedziałem. Od ilu miesięcy lat masz swój kanał na ty? Zacząłem nagrywać, wiecie kiedy, półtora miesiąca jakoś temu, a swój kanał, ten teraz, nie wiem, dziś założyłem w 2018 roku jakoś tak. Nie wiem, musielibyście zobaczyć w informacjach to wszystko. Pozdrowisz? No jasne, że pozdrowię. Remix, pozdrawiam cię, piona, mordo. Jak masz na imię? Mam na imię Karol, nazwiska nie będę podawał. No to tak, <laughs> idziemy do następnego pytania. Koga się pyta? Płatki z mlekiem na ciepło czy na zimno? Na ciepło i na zimno. <laughs> PlayStation czy Xbox? I tu mamy trudniejsze pytanie, ponieważ miałem w swoim życiu trzy konsole. PlayStation 2, Xbox 360 oraz PS4. I tu mogę tak trochę tu powiedzieć troszeczkę na ten temat, ponieważ tak, PlayStation 2 było lepsze od Xboxa pierwszego. PS3 był według mnie gorszy, nawet bardzo, od Xboxa 360. Natomiast PS4 a Xbox One, no właśnie, zależy od kogo. Ja tam mam PS4 samemu, ale nic nie mówię na ten temat. Powiedzmy, że po remis, bo z drugiej strony, patrzcie, jest 1-1 w konsolach dla mnie, a PS4 i Xbox One troszeczkę się różnią, ale zależy dla kogo te zmiany są inne. Dla mnie po prostu, ja nagrałem na PS4 i nagrałem na PS4, nie mam swojej opinii. I tak. Psy czy koty? Sam mam kota, więc kot. Znaczy, u mnie jest tak, moja rodzina przez całe życie praktycznie miała koty, tylko raz był wyjątek. I ja też miałam praktycznie przez całe życie koty, dlatego wolę koty, nic do psów nie mam, ale jednak wolę koty. Dobra. Koruto się pyta, czy masz rodzeństwo? Nie, nie mam, niestety. Chociaż chciałbym mieć, kiedyś tak myślałem, ale no już trudno, nie mam rodzeństwa, już nic nie ma. To pytanie zostawimy na koniec, bo to nie są związane kanałem. Czy będą inne gry? Właśnie planuję na przykład, jeszcze nie będę mówił jakich gier. Właśnie wrzucam teraz na kanał GTA, ostatnio była nowa seria, więc tak to wszystko wygląda, ale jeszcze będą inne gry, zobaczycie jakie, będą pewnie jeszcze może vlogi, tak już się spytałem, zobaczymy wszystko, albo założę drugi kanał, nie wiem, zobaczymy. Na razie powiem szczerze, będą nowe gry i będą inne gry, więc wyczekujcie, wyczekujcie. Pawlo, czy będą live'y? To nie są live'y.
To są patostreamy. Dobra, <laughs> już były w ogóle live'y, tak na serio. O, Narf mi pisze, że gratuluję, dzięki. I co? Teraz dwa pytania jeszcze na koniec. Takie niezwiązane z kanałem, ale ja odpowiem na nie dla moich kolegów, więc tak. Des się pyta, czy Misiek Miśkiewicz szykuje wojnę? Wiem, że pewnie w ogóle żadni moi widzowie, nikt, oprócz tam moich kolegów, nie wiedzą, o co chodzi. My tak sobie zrobiliśmy kiedyś taką fabułę. Oj, kiedy mówię, kiedyś wam powiem. Już powiedziałem, kiedyś wam powiem tą historię całą, o co chodzi. A na razie tak, czy Misiek Miśkiewicz szykuje wojnę? Nie wiem, choć się domyślam. I najtrudniejsze dla mnie pytanie, dalej ci widzowie nie mogą rozumieć, ale już mówiłem, możecie tego nie zrozumieć. Czekajcie, tylko się telefon teraz rozładowuje, tylko nie w tym momencie. Przepraszam. Widzowie, ale mam tutaj problemy techniczne. Dobra. I tak, Kapsel się pyta. Czy wolałbym zabić Viviano, czy pracować dla Misiek Corporation? Niestety, Viviano mnie zdradził, znaczy, to już mówię, wy nie wiecie, o co chodzi, ale Viviano mnie zdradził. A tak a propos w ogóle Miśka Miśkiewicza. Czekajcie. Proszę, jeśli ktoś by się pytał, to jest mój kotek. Pokaż się do kamery, czekaj. Misiek, patrz. Patrz, jesteś sławny. Sławny jesteś, czekaj. A! Więc to tak wszystko wygląda. No i cóż, chyba to już pora na zakończenie tego Q&A. Więc dziękuję Wam za wszystkie pytania, za wszystkie suby. Pozdrawiam wszystkich moich widzów, wszystkich na kanale, którzy teraz to oglądają. Mojego koteła, chociaż go pewnie nie widzicie teraz, ale go pokazałem już. No, więc tak, dziękuję Wam za to, że jesteście, że oglądacie moje filmy, że łapkujecie, że oceniacie, że komentujecie, że subujecie, że dajecie dzwona. Naprawdę Wam za to dziękuję. Za to wszystko, więc tak. Pewnie jeszcze dzisiaj się pojawi GTA, bo już dzisiaj w sumie było GTA, ale jeszcze tak pożegnalny, ale przez to, że już jadę, muszę jutro i dzisiaj przynajmniej wrzucić dwa odcinki, nie? Przynajmniej tyle, więc tak to wszystko wygląda, więc do zobaczenia, do następnego odcinka. Trzymajcie się, moi widzowie. Pozdrawiam. Siema!